Wielu spekuluje na temat świadomości, wyższych wymiarów, możliwości kontaktów z nadświatami. I nawet jeśli wiąże się to z ich realnym osobistym doznaniem pozazmysłowym, czy o to w tym wszystkim chodzi? Aby miało to wartość, trzeba pojąć sens i cel życia. Sensem życia, logicznie rozumując na ten temat, jest zrealizowanie jego celu, lub owy sens może życiu nadać umożliwienie takowej realizacji komuś innemu, co można uznać za osiągnięcie podobnej rangi, co tak zwana asysta w strzeleniu bramki w meczu piłkarskim. A co może być tym celem? Aby na to odpowiedzieć, trzeba określić własną relację ze światem. Czy owa relacja powstaje z perspektywy człowieka z krwi i kości, czy tak zwanej duszy, czyli elementu trwającego pomimo zdarzeń i postępu lub przemijania czasu. Następnym elementem potrzebnym, by odpowiedzieć, co jest celem, jest stosunek do treści, ukrytej za słowem Bóg, która wskazuje na zamysł stwórczy, w którym żyjemy i który w ten czy inny sposób realizujemy i który cel, którego poszukujemy, zna. Ludzie wypracowali dwa sposoby pojęcia tej treści. Jednym jest stałe trwanie przy wierze w przewodnictwo boskiego zamysłu twórczego, drugim uznanie jego nadrzędnej roli, jednak pozostawiającej wyznaczanie kierunku postępu przez samego człowieka. Można też uznać, że świat nie jest kierowany jakimkolwiek zamysłem założycielskim i w tym przypadku cel jest kwestią własnej wyłącznej inwencji. Jednak w takim przypadku zasady wyznaczane przez świat, niekontrolowane przez jakikolwiek nadrzędny zamysł, wskazują na znacznie większe ryzyko, że wyznaczony cel może osiągnąć sobą jakikolwiek aspekt trwałości, co raczej nie wydaje się zbyt mobilizującym do starań o wyznaczenie i realizację celu. Istnieje wypracowana przez setki lat mądrość mówiąca o tym, że ciekawość to pierwszy stopień do piekła. A dlaczego? Ano można przyjąć, że ciekawość to rodzaj instynktownego poszukiwania inspiracji do odnalezienia celu. A więc z powyższego wynika, że piekło, czyli synonim ekstremum niepożądanego stanu, to po prostu nieznajomość celu, a poszukiwanie go bez odpowiedniego przewodnictwa i uprzedniej znajomości może przynieść fiasko, a więc cel osiągnięty przez hipotetyczne byty, których bezskuteczne dążenia ludzkie, kierowane niepewnością skrywającą się za ciekawością, jest właśnie uwieńczyć fiaskiem określonym słowem piekło.